Aro, co go nie znają, znają.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedź.
To jest rajdowy numer, rajdowy klimat, zapnij szelki, system gaśniczy, na baku bełki, klatka, choć nie ta znana z M M A, to równie mocna. Jedziemy pół Polski, by na polu postać. Szacunek od nas, dla załóg, dla mechaników, dla ludzi z pasją. Szaleństwo, jak leci kramara, strą, szyba wybita maską, popuściły spinki, Janecki bokiem, piekło tu robi wirnik. Z kamienic lecą tynki, jak strzela mi się ktonka. Samochodowe rajdy, na całe życie korba, zapakowana torba, flagi, banery, aparaty, każdy chce mieć suweniry, jak wróci do chaty. Rajdowe klimaty, to środek nocy w śniegu po pas, żeby zobaczyć ten żywy ogień starcz. Rajdowe trofea, zderzaki, złamane felgi, najlepiej smakują do piwa z rajdu opowieści.
To rajdowe opowieści, Rajdowe opowieści, Rajdowe opowieści, To rajdowe opowieści, To rajdowe opowieści, Rajdowe opowieści, Rajdowe opowieści, To rajdowe opowieści.
nie kończące się nigdy. które znają wszyscy. O wypadach na rajdy. które zna tu każdy. nie kończące się nigdy. które znają wszyscy. O wypadach na rajdy. Skumaj, to nie wyścig, tu ważny opis kartek. Tu mistrzów prostej pozdrawia pierwszy zakręt. Subaru ogień kajtek, rzeźnik katuje Fabie. Tu jedzie się na opis, nic nie przechodzi fartem.
Szybka partia za startem.
Pilot dyktuje w tempo, tu widać kto ma jaja, a kto podróżuje średnio. Tłumy tu wiedzą jedno, że ma być szybko, głośno. Bokiem wypuść za szczytem, zajebiście ogień. Deska pokryta flogiem, zbudowane od podstaw auta. Cała moja wypłata jest na felach w kapciach. Kuzaja poznasz raz, dwa, bo leci pełnym ogniem. Widać ma koleś ferwę, wie o co chodzi w tym sporcie. Na śniegu krótkie kolce, gorący asfalt slik. Nie wiesz o co kaman, intermediaty załóż na syf. Briana tu mega styl, wygrywa nie tnie nic. Idealnie po linii, jak on to robi nie wie nikt.
To rajdowe opowieści, Rajdowe opowieści, Rajdowe opowieści, To rajdowe opowieści, To rajdowe opowieści, Rajdowe opowieści, Rajdowe
nie kończące się nigdy. które znają wszyscy. O wypadach na rajdy. które zna tu każdy. nie kończące się nigdy. które znają wszyscy.
Od prawej,
opowieści,
O wypadach na rajdy.
Od lewej,
opowieści.
Poszukiwany sponsor, topowe oklejenie. Jeśli nie masz budżetu, nie jeździsz i zejdź na ziemię. Kasa ważna szalenie i nawet najszybszy młokos nie pojedzie bez kasy lub będzie zamiatał ogon. Reprezentujesz poziom turystycznego tempa. Nie liczę, jak pojedziesz, będą o tobie pamiętać. Jedziesz dla kibiców, będą prosić cię o zdjęcia. I nawet jak omijasz pudło, nosi cię na rękach. Ogarnięci w B M K, w pucharze klepią pięknie. Zobaczysz, kto jest kozak, kiedy pierdolę deszczem. Kto tu wytrzyma presję w tym miejscu na odwagę. Kto tu pamięta o kibicach i pociągnie łapę. Kto nucił nielegale dwa tygodnie przed rajdem, opisując z tylnej kanapy nieznaną mu partię. Rajdowe opowieści to braci nowy hymn. Będę kochał te rajdy, dopóki będę żył.
Będę żył.
Tak. Za betonem w prawo.
To rajdowe opowieści,
Nie kończące się nigdy,
Slalom od prawej.
opowieści, Rajdowe opowieści, to rajdowe opowieści,
które znają wszyscy. O wypadach na rajdy, które zna tu każdy.
Tak.
Opowieści, rajdowe opowieści, Rajdowe opowieści, to rajdowe opowieści,
Nie kończące się nigdy, które znają wszyscy. O wypadach na rajdy, które zna tu każdy.
Na latarnię. Obie, obie od prawej. Od lewej. Latarnia od lewej. I na prostą. Meta.
dwadzieścia, ślisko, szykana od lewej.